PodCzas. Podcast I P N w Katowicach. Rozmawiamy o historii Górnego Śląska w dwudziestym wieku, ludziach i wydarzeniach. Dzień dobry, Paweł Zawisza. Witam w kolejnym odcinku podcastu historycznego I P N w Katowicach. Dzisiaj moim i Państwa gościem jest do-, doktor Bogusław Tracz, pracownik naukowy Oddziałowego Biura Badań Historycznych. Witam Cię, Bogusiu, dziękuję, że zgodziłeś się na udział w naszym podcaście.
Witam Cię, Pawle. Dzień dobry Państwu.
W dniu dzisiejszym, czyli dwudziestego trzeciego sierpnia, obchodzimy Europejski Dzień Pamięci Ofiar Reżimów Totalitarnych, który został proklamowany przez Parlament Europejski w dwa tysiące ósmym roku. Jak wiadomo, dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku Joachim von Ribbentrop i Wiaczesław Mołotow, czyli przedstawiciele trzeciej Rzeszy Niemieckiej i Związku Sowieckiego, w imieniu Adolfa Hitlera i Józefa Stalina podpisali w Moskwie pakt o nieagresji wraz z tajnym protokołem dodatkowym. Na mocy paktu granica Związku Sowieckiego i trzeciej Rzeszy miała przebie-, przebiegać na linii rzek Narwi, Wisły i Sanu. Pakt ułatwił Hitlerowi atak na Polskę, ponieważ zabezpieczał front wschodni. Natomiast Stalin dzięki niemu zyskał czas na przygotowanie zbrojeń w przypadku ewentualnej agresji, e, trzeciej Rzeszy. Konsekwencją podpisanego paktu, jak wiadomo, był atak na Polskę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z dwóch stron. Jednym z elementów przygotowań niemieckich do ataku na Polskę była również akcja przeprowadzona trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku o godzinie dwudziestej w Gliwicach, czyli prowokacja gliwicka. Była to niemiecka operacja dywersyjna typu false flag, w ramach której Niemcy napadli na niemiecką radiostację w Gliwicach, bo jak wiadomo Gliwice w okresie tym leżały po niemieckiej stronie granicy. Celem było ukazanie Polski jako agresora, a tym samym międzynarodowa izolacja drugiej Rzeczpospolitej i ograniczona wojna polsko-niemiecka bez przekształcenia jej w konflikt o szerszym zasięgu. Rodzi się zatem pierwsze pytanie, co łączyło ze sobą pakt Ribbentrop-Mołotow i prowoka-, prowokację gliwicką?
No tak, w, w, w jakimś sensie odpowiedziałeś już na to pytanie w twoim wstępie, ale jakby uściślając to, na pewno są to dwa, dwa wydarzenia leżące bardzo blisko siebie, bo dzieli je zaledwie, zaledwie siedem dni, prawda? Zaledwie tydzień dzieli właśnie podpisanie aktu Ribbentrop-Mołotow i wydarzenia, do których doszło w Gliwicach przy radiostacji na ulicy Tarnogórskiej. Radiostacji, która zresztą, nadmieńmy, stoi po dziś dzień. Jest to maszt nadajnika, który ma ponad sto dziesięć metrów, wykonany z drewna modrzewiowego. I jest to miejsce, w którym od trzydziestego piątego Od tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku działała stacja nadawcza Gliwickiego Radia, które było w ogóle częścią Radia Wrocławskiego, czyli, prawda, niemieckiego ówczesnego radia z siedzibą główną we Wrocławiu. Co łączy ze sobą te dwa wydarzenia? Na pewno łączy je mm, polityka i niemiecka, i w tym przypadku również poniekąd, jeżeli chodzi o pakt Ribbentrop-Mołotow, sowiecka, która miała na celu wyeliminowanie e, potencjalnych, so, potencjalnych sojuszników e, Polski z działań militarnych, prawda, z działań w ogóle militarnych, w tym przypadku przeciwko trzeciej Rzeszy. Chodziło o to, że Hitler jakby zabezpieczając się, z jednej strony musiał dokonać wolty polityczno-ideologicznej, podpisując pakt z państwem, które jakby cały czas było określane jako wrogie, prawda, jako w ogóle państwo komunistyczne, a przecież było nie było reżim w ogóle nazistowski, komunizm, przynajmniej w sensie takiej deklaratywnej, ale nie tylko, bo do właśnie paktu Ribbentrop-Mołotow również w sensie praktycznym komunizm był przecież w trzeciej w ogóle Rzeszy zwalczany. Tutaj okazuje się dwudziestego trzeciego sierpnia, że dwaj najwięksi wrogowie tak naprawdę, Adolf Hitler i Józef Stalin, dochodzą do porozumienia. To porozumienie ma określony cel. Tym celem właśnie jest zabezpieczenie sobie, że tak powiem, tyłów na wschodzie przez trzecią Rzeszę, by móc, można powiedzieć, spokojnie rozpocząć działania militarne przeciwko Polsce. Z drugiej strony obawiano się, że oczywiście wszystkie zobowiązania sojusznicze, które w ogóle podpisała Polska, głównie z Francją, a następnie z Wielką Brytanią, że one mogą w pewnym momencie zadziałać. To znaczy, innymi słowy, że, że czy to Francja, czy to Wielka Brytania mogą po wkroczeniu wojsk trzeciej Rzeszy w granice Polski wy, wypowiedzieć Niemcom wojnę. No i przejść do działań, prawda, militarnych, do działań, do działań ofensywnych przeciwko Niemcom. Tutaj za, zabezpieczając się niejako, chciano w ogóle ukazać, że tą stroną ofensywną, czyli tą stroną, która doprowadziła do wywołania konfliktu zbrojnego, była Rzeczpospolita Polska, a nie Trzecia Rzesza, prawda?
Mhm.
Czyli można powiedzieć, chciano ukazać taki pretekst, e, który e, wymusił na Niemcach e, działania odwetowe. No i w tym celu przygotowano całą mm, Całą, można powiedzieć, skomplikowaną sieć różnych prowokacji granicznych, bo powiedzmy sobie w tym miejscu, że prowokacja gliwicka nie, nie była jedyną. Na samym Górnym Śląsku mieliśmy jeszcze dwie takie duże w ogóle operacje w Stodołach i Byczynie, aczkolwiek ta w Gliwicach była najbardziej spektakularna i z nią też wiązano największe nadzieje. Natomiast oczywiście cała w ogóle granica polsko-niemiecka pod koniec lat trzydziestych była w ogóle określana mianem tak zwanej płonącej granicy. Tam co rusz dochodziło właśnie, właśnie latem trzydziestego dziewiątego roku do różnorodnych incydentów granicznych. Większość z nich była oczywiście prowokowana, albo, że tak powiem, nie do końca zamierzona, a na pewno nie wynikała z jakiegoś agresywnego działania z strony polskiej, jak to, jak to przedstawiano w mediach niemieckich. Natomiast oczywiście szukano odpowiedniego pretekstu, który właśnie mógłby, że tak powiem, uzasadnić działania militarne trzeciej Rzeszy przeciwko Polsce.
Czym zatem była prowokacja gliwicka?
Powiedziałeś, że była to operacja pod tak zwaną fałszywą flagą, prawda?
Tak.
Albo mówi się również pod fałszywą banderą, to jest jakby inne mm, określenie. Jest to mm, taka, jest to, jest to określenie tajnej operacji prowadzonej w celu wprowadzenia w błąd, bądź też, prawda, stworzenia w ogóle wrażenia, że dana grupa narodowościowa czy dane państwo jest odpowiedzialne za działania wymierzone w inną, w inną grupę narodowościową bądź w inne państwo. Czyli w tym przypadku mieliśmy do czynienia z akcją, gdzie strona niemiecka udawała, udawała obywateli polskich, którzy zaatakowali, za, zaatakowali niemieckie, niemieckie placówki, czy to, prawda, stra, Straży Granicznej, czy to mm, placówki tak zwane leśnicze, czy też w ogóle w przypadku oczywiście Gliwic, radiostację gliwicką. Więc mm, chodziło tu o to, by te działania polskie ukazać właśnie w świetle takim prowokującym stronę niemiecką. Stąd też mówimy o e, prowokacji i jakby wymuszającym na stronie w ogóle niemieckiej to, co powiedziałem wcześniej, podjęcie działań, o, działań odwetowych.
Dlaczego jako miejsce prowokacji wybrano Gliwice?
Jak wiemy, Górny Śląsk w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku został podzielony pomiędzy Polskę i Niemcy. Dużo, bo dwadzieścia, znaczy dużo, przepraszam, mało, bo dwadzieścia dziewięć procent jedynie Górnego Śląska, tego, tego Górnego Śląska objętego plebiscytem przeprowadzonym rok wcześniej przypadło Polsce, reszta pozostała w Niemczech. Ale pamiętajmy, że Polska otrzymała obszar najbardziej zurbanizowany i najbardziej uprzemysłowiony. Pomimo że po jednej i po drugiej stronie Śląska postanowiono, że będą mogły osoby mieszkające na jednej czy na drugiej stronie bez przeszkód opuścić ten rejon i zamieszkać, Niemcy po stronie, nie, po stronie niemieckiej, a ci, którzy zdeklarowali narodowość polską po stronie polskiej, to jednak bardzo duża część mieszkańców nie zdecydowała się na opuszczenie swoich, swoich rodzinnych stron i po jednej i po drugiej stronie granicy polsko-niemieckiej na Górnym Śląsku pozostała duża mniejszość. W Niemczech mniejszość polska, tudzież polskojęzyczna, a po stronie polskiej mniejszość niemiecka. No i teraz musimy sobie uświadomić to, że w latach dwudziestych i trzydziestych tym takim naj, najważniejszym medium, można powiedzieć w cudzysłowie, chociaż to jest porównanie troszeczkę na wyrost, ponieważ to trochę inne też medium i w inny sposób jednak funkcjonujące, ale takim internetem tamtych lat było właśnie radio. Radio, które przeżywało od lat dwudziestych swój tak zwany złoty okres, w zasadzie wynikający stąd, że po pierwsze technika radiowa zdążyła się już bardzo udoskonalić w tym czasie, a po drugie zaczęto w ogóle produkować coraz tańsze odbiorniki radiowe, co zresztą będzie jedną w ogóle, jednym w ogóle z elementów polityki propagandowej prowadzonej przez trzecią Rzeszę również po tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, czyli po przejęciu władzy w Niemczech przez nazistów. I mm, y, można powiedzieć, radio było głównym takim medium propagandowym również, obok oczywiście ówczesnej prasy, ale jak wiemy jeszcze <clears throat> nie wszyscy, prawda, ludzie potrafili wówczas czytać, bądź też, prawda, chcieli czytać. Czytanie jednak wymaga takiego indywidualnego, dłuższego i bardziej skupionego zaangażowania, a w zasadzie w ogóle radio można było słuchać wszędzie, o każdej porze, czy to w ogóle gospodyni domowa gotując, prawda, w kuchni, czy to w ogóle robotnicy stojący przy maszynach fabrycznych. I wszystkie państwa w zasadzie, czy to państwa, czy to państwa totalitarne, czy to państwa demokratyczne, czy państwa o ustrojach autorytarnych, wykorzystywały, wykorzystywały w ogóle Radio jako, jako element oficjalnej propagandy, czyli jakby można powiedzieć, było to też główne w ogóle medium uprawiania polityki. No i tutaj musimy podkreślić, że na Górnym Śląsku miało to szczególne znaczenie, ponieważ jak już powiedziałem wcześniej, po jednej stronie granicy pozostała mniejszość, mniejszość polska, po drugiej stronie pozostała mniejszość niemiecka i powstały dwie bardzo ważne stacje radiowe. To znaczy po pierwsze powstaje radio, Polskie Radio Katowice w Katowicach, które będzie nadawało oczywiście audycję w języku polskim, ale ta audycja będzie też, będą też odbierane po niemieckiej stronie granicy. No i jakby niejako, można powiedzieć, w odpowiedzi Niemcy, z Niemcy w ogóle zakładają w dwudziestym piątym, piątym roku radiostację w Gliwicach, Sender Gleiwitz, przy ulicy ówczesnej i dzisiejszej ulicy Radiowej. Tam się obecnie mieści szpital, szpital no nie miejski już, bo to jest spółka prywatna obecnie, ale jeszcze do niedawna szpital miejski. Natomiast, natomiast był to, był to wówczas oddział radiostacji właśnie Sender, Sender w ogóle Breslau, czyli radiostacji wrocławskiej. I początkowo tam stały dwa maszty, dwa maszty antenowe i tam się w ogóle mieścił budynek nadajnika i tam się mieściły wszystkie studia nadawcze. Kiedy po dziesięciu latach okazało się, że jednak ten nadajnik był zbyt słaby, czyli nie był w stanie dobrze w ogóle, że tak powiem, docierać z przekazem w ogóle radiowym na ziemię polskie, postanowiono w trzydziestym piątym, w trzydziestym piątym roku zbudować mocniejszy, większy nadajnik, większą, wyższą wieżę. Ona właśnie stanęła przy ulicy Tarnogórskiej w Gliwicach, tam gdzie właśnie doszło do prowokacji gliwickiej. I co tutaj jest jeszcze istotne moim zdaniem, to, że ten budynek drugi, czyli ten przy ulicy Tarnogórskiej w Gliwicach, który oddano do użytku w trzydziestym piątym roku, w grudniu trzydziestego piątego roku, po raz pierwszy, że tak powiem, za jego pośrednictwem poszły w ogóle w, po, poszła w ogóle w eter audycja radiowa. On był umieszczony cztery kilometry od granicy polsko-niemieckiej, czyli był relatywnie, relatywnie blisko i można było tym samym upozorować, prawda, atak oddziału polskiego na tą radiostację, No bo była blisko granicy, prawda? A jednocześnie pełniła taką rolę ważną w propagandzie narodowo-socjalistycznej, czy też w ogóle mówiąc ogólnie w propagandzie państwa niemieckiego, i atak na tą radiostację mógł zostać również odpowiednio w ogóle nagłośniony w mediach, czego się zresztą notabene spodziewano i co w ogóle zakładały, zakładały plany.
Po dziś dzień prowokację gliwicką, można powiedzieć, spowija taka mgła tajemnicy. W przestrzeni medialnej można natknąć się na szereg różnych przekłamań i mitów związanych z tym wydarzeniem. Które z nich zostały zweryfikowane przez historyków?
Znaczy, po pierwsze, od gdzieś lat sześćdziesiątych, czyli od w ogóle momentu, kiedy zaczęła coraz w ogóle, coraz w ogóle mocniej kwestia prowokacji gliwickiej wypływać, zresztą w ogóle dzięki tak naprawdę upu- upublicznieniu wspomnień samego, prawda, Naujoksa, czyli, o, czyli osoby, która w ogóle brała bezpośredni udział w realizacji tej operacji. Był to oczywiście niemiecki, można powiedzieć, funkcjonariusz S D, ale również rodzaj takiego awanturnika, prawda, właśnie można powiedzieć prowokatora, który, prze, który przeprowadził tą akcję w Gliwicach. Naujoks po latach budował swoją legendę, to jest jakby oczywiste, był też osobą, która, która w ogóle robiła wszystko, by uniknąć odpowiedzialności, także odpowiedzialności za to, że został tam przy okazji w ogóle przygotowań zamordowany niejaki Honiok, prawda, Honiok, mieszkaniec Łubia, który, który miał być właśnie przykładem osoby, z osoby zabitej w czasie potyczki, która w ogóle rozegrała się przy budynkach radiostacji w, w Gliwicach. Ale mniejsza z tym, jakby wracamy do kwestii tych niezweryfikowanych informacji i tak zwanych legend. No i oczywiście Naujoks buduje jakiś, jakiś taki obraz siebie jako kogoś w rodzaju ta, ta, takiego trochę Jamesa Bonda, prawda? Takiego um, niemieckiego Supermana, który w ogóle dokonuje, prawda, operacji e, oczywiście tajnej, ale jest to operacja będąca jednocześnie mająca troszeczkę taki charakter przygody, e, prawda, za którą w ogóle e, stoi, e, stoi wykonywanie poleceń e, przełożonych.
Hmm.
No i oczywiście tutaj od początku pojawiają się różnego rodzaju niejasności. Najważniejszą jest ta, czy tak naprawdę e, To, co było jakby sednem całej operacji, czyli wygłoszenie przez niemieckie radio polskiego komunikatu, jakoby w ogóle radiostacja w Gliwicach zna-, zna-, znajdowała się już w polskich rękach, prawda, została w ogóle przejęta przez ten oddział polski. Czy to faktycznie doszło do skutku? Powiem szczerze, nie wiemy tego tak do końca. Relacje zarówno w ogóle uczestników, jak i, jak i w ogóle również mieszkańców Gliwic z tamtego czasu nie dają jednoznacznej odpowiedzi. Dla, dlaczego? Dlatego, że oczywiście Naujocks stwierdził, że cała operacja powiodła się. Heydrich, czyli jakby przełożony Naujocka, który tego, tego samego dnia, w tej samej chwili słuchał odbiornika radiowego w Berlinie, nie usłyszał nic. Hmm. Czyli można powiedzieć, że ten przekaz nie poszedł w eter. Jednocześnie niektórzy mieszkańcy Gliwic po latach yy, wspominają i również zeznali w różnego rodzaju relacjach, czy podczas w ogóle przesłuchań, że jakoby taki komunikat w Gliwicach słyszano. Więc gdzie tutaj jest pies pogrzebany, prawda? No skoro, w, skoro w ogóle w Berlinie go nie słyszano, a w Gliwicach go mm, słyszano. Niektórzy twierdzą, że wynikało to stąd, iż użyto tam w czasie tej prowokacji tak zwanego mikrofonu burzowego, który był używany tylko i wyłącznie wtedy, kiedy właśnie nadchodziła, jak sama nazwa wskazuje, burza, po to, by można powiedzieć odłączyć nadawanie w ogóle audycji i poinformować okolicznych w ogóle y, mieszkańców, y, że właśnie y, nadchodzi załamanie pogody i żeby y, wyłączyli radio odbiorniki. Podobnie jak i dzisiaj w przypadku bardzo często komputerów mówi się, że prawda, dobrze jest, żeby te komputery odłączyć w, w trakcie burzy również w ogóle. Wówczas trzeba w ogóle pamiętać, że radioodbiorniki wtedy były w, w, w większości lampowe. Te lampy się bardzo często przepalały właśnie na skutek w ogóle różnicy napięć, więc w tym momencie dobrze było te radioodbiorniki na czas burzy odłączyć. I takim też rzekomo mikrofonem burzowym informowano właśnie mieszkańców okolicznych domów, by te odbiorniki wyłączyli. Tej tezie przeczą, przeczą troszeczkę ustalenia Przeczą, to, przeczą w ogóle trochę ustalenia hmm, historyków techniki, którzy twierdzą, że w zasadzie nie dało się z tego miejsca nadać żadnego komunikatu. To znaczy było to tylko i wyłącznie studio, znaczy i, znaczy i inaczej. Nie było to po prostu studio nagraniowe, tylko był to budynek przekaźnika, gdzie znajdowały się urządzenia przekazujące i wzmacniacze, wzmacniacze sygnału przekazywanego podziemnym kablem ze studia nagraniowego przy ulicy Radiowej położonego, położonego kilka kilometrów dalej. Więc można powiedzieć, że tak naprawdę Naujoks i jego ludzie popełnili błąd, ponieważ zaatakowali nie ten budynek radiostacji, który powinni zaatakować. Nie do końca sprawdzono, że nowy budynek nie mieści w sobie studia nagraniowego. I teraz, które z tych jakby, która z tych w ogóle wersji jest e, prawdziwa, do końca nie wiemy. Czy tak naprawdę nadano w ogóle ten komunikat mikrofonem burzowym i był on e, słyszalny w zasadzie tylko w Gliwicach, nigdzie więcej. Czy też nie udało się nadać e, w zasadzie żadnego, prawda, komunikatu, a to, co mówili ludzie po latach, to już jest jakaś taka wiedza, na którą, prawda, nałożono pewnego rodzaju informacje i wyobrażenia o przeszłości, które uzyskano w okresie, w okresie późniejszym. To taki jeden główny mit. Drugim mitem jest, że dokonali tej operacji Polacy, prze, e, znaczy inaczej, dokonali tej operacji es es-mani przebrani w polskie mundury. E, To od samego początku jest jakby nieprawda, chociaż z tym się można spotkać w wielu książkach i opracowaniach dotyczących początku drugiej wojny, drugiej wojny światowej. Wynika to z, moim zdaniem z pomieszania kilku wydarzeń. To znaczy miesza się właśnie prowokację dokonaną czy to na leśniczówkę w Byczynie, czy to na urząd celny w Stodołach z prowokacją gliwicką, gdzie od początku zakładano, że osoby, które będą tej prowokacji dokonywać, będą ubrani w ubrania cywilne, czyli będą po prostu u- udawać oddział, e, oczywiście oddział polski, ale oddział ubrany w ubrania właśnie cywilne, ewentualnie wyposażeni w biało-czerwone opaski, ale nic więcej. Oddział, który byłby złożony z byłych powstańców śląskich.
albo też osób zaangażowanych po stronie niemieckiej, zaangażowanych po stronie niemieckiej w działania polskie w okresie dwudziestolecia międzywojennego. I tak też się stało, to znaczy osoby, które zaatakowały tą radiostację, które udawały Polaków, były w ubraniach cywilnych, również Franz Honiok, który został w tamtym miejscu zamordowany jako, prawda, przykład działacza właśnie polskiego, biorącego udział w tej operacji, również był w ubraniu cywilnym. Trzecia taka legenda, która się pojawiła niedawno, a która, a która też zaczyna funkcjonować niestety w literaturze co, coraz mocniej. Nawet się ostatnio okazał taki przewodnik po Krakowie, nomen omen, gdzie ta informacja się również pojawia. Jest uczestnictwo w prowokacji gliwickiej Oskara, Oskara Schindlera, tego samego, hmm. który miał pomagać Żydom krakowskim w czasie drugiej wojny światowej i stał się bohaterem filmu Stevena Spielberga. Oskar Schindler rzekomo miał właśnie dostarczać jako, jako jeden z ludzi zaangażowanych w, dzie- w działania, w działania Abwehry, czyli, nie, czyli niemieckiego wywiadu wojskowego, miał rzekomo dostarczać prowokatorom do Gliwic polskie mundury. Sęk w tym, że po pierwsze w przygotowaniach do prowokacji nie brała w ogóle udziału Abwehra, czyli nie brał udziału niemiecki wywiad wojskowy, tylko brała udział służba bezpieczeństwa S D, inaczej niemiecka, i Gestapo, czyli tajna policja państwowa, z wyłączeniem wszelkich innych służb, nie licząc oczywiście podporządkowanej Gestapo policji kryminalnej, którą w ogóle później też w jakimś sensie do tych działań wykorzystano. Po drugie, to, to co już powiedziałem, w, powiedziałem wcześniej, nie, nie było tam nikogo przebranego w polskie mundury. Czy więc tak do końca należy ten udział Oskara Schindlera wykluczyć? Tego nie wiemy. Na pewno jeśli już, to nie przygotowywał on operacji w Gliwicach, tylko ewentualnie jeżeli chodzi o polskie mundury, to mogła to być, mogła to być prowokacja w, na, na urząd celny w Stodołach, ale tutaj w ogóle jakby również nie mamy tej pewności, czy w ogóle akurat Oskar Schindler był tym, który, który, przy, który przygotowywaniem mundurów dla tych rzekomo polskich napastników zajmował się. To jest, to jest moim zdaniem na tym etapie nie do wyjaśnienia. Natomiast wszystko w ogóle wskazuje, że mamy do czynienia albo z jakąś pomyłką, albo po prostu z konfabulacjami samego Oskara Schindlera, który też, jak wiemy, po wojnie swój życiorys lubił, lubiał niestety ubarwiać i dużo do niego dodawać nieprawdziwych informacji.
Dziękuję Ci, Bogusiu, za tę krótką rozmowę. Dziękuję słuchaczom za chwilę uwagi. Z tego miejsca pozwolę sobie zaprosić już na kolejny odcinek w przyszłym tygodniu, gdzie pozostaniemy przy tematyce drugiej wojny światowej, ponieważ będę rozmawiał z doktorem habilitowanym Grzegorzem Bębnikiem na temat tego, kiedy i gdzie rozpoczęła się druga wojna światowa. Dziękuję wszystkim za uwagę. Do usłyszenia w przyszłym tygodniu.
Dziękuję Państwu.